Czy twoja postać mieszka w Rzeszowie? N- nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Nie mów, że zgadniesz. Czy twoja postać jest... Nie. Czy twoja postać jest zielona? <laughs> Kurwa, no muszę dać tak. Twoja postać jest znienawidzona. <laughs> Nie. Tak. <laughs> Kurwa, widzieliście to? Kurwa, pa. Ja pierdolę parkour jebany! <laughs> Pierdolony parkurowiec ze mnie, kurwa! trzysta sześćdziesiąt, kurwa! W powietrzu taką, o ja pierdolę! <laughs> Jest sauna, ale nigdy tam nie byłem. Ja. Ja. No, przyszedł szef, majster. Czekaj, bo majster poszedł.
Chyba nie poszło tam, gdzie trzeba.
Nie ma.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany, halo kurwa co on robi? Kurwo przepuść mnie na lewy, bo ci wyjebie zara kurwa wyjebie ci.
Dzień dobry, Pizza Hut.
Dzień dobry.
Ja w sprawie tej rezerwacji można na jutro.
Chuj ci w dupę! Pizza Hut, kurwa, teraz to już się wypchaj z tą rezerwacją. To na pewno to był widz, prawda?
Weźcie kurwa drzwi, krzesło, sofę, szafę i pół jebanej kamienicy, żeby wejść na dwumetrowy murek.
Ale spokojnie. O kurwa. Przejechał. Popierdoleniec. Do której panowie będą napierdalać?
Pierwszy
Kurde.
Co? No tyle jeszcze teraz.
Nie bierz tutaj, nie teraz.
Czemu nie?
Bo już Uber jest.
Za ile?
No
No Uber jest
No to polej jednego.
stoi mordo.
No to to masz wódę polaną.
Co to jest za woda? Daj mi porządną ilość wódki. Co ty mnie masz za cipę?
Szkoda Fabia jedzie. Mariusz po nas jedzie.
Kurwa, schowaj to teraz.
Zasłońcie to. O, to ja idę pierwszy, bo tutaj zepsute. Typical pajalock Steam.
Gdzie jest demon?
Dlatego się w tym element.
Gdzie?
No tam, o tam gdzie masz otwarte.
Tu?
Nie, na drugim ekranie, kurwa.
Jaką?
O kurwa!
Ja pierdolę!
Ty! Ja pierdolę, widzieliście to? Kurwa, aż iskry poleciały.
Kurwa, spaliło się coś!
Ja pierdolę!
Słowa, że to ja strzelałem, ale to było wycięte z kontekstu, nie? I oni to puścili do T V N-u i słuchaj, teraz na T V N-ie był reportaż, że jestem, Patryk Z jest jednym z podejrzanych i jest zamazana moja twarz i pato streamer z Krakowa.
O Boże.
Podesłać ci to?
O Boże. Patryk, ale co ty teraz robisz?
<laughs> Dobra, żartuję, Boże, bo to już prawie zawał.
Cicho, Patryk, nie odzywaj się do mnie. To właśnie do tego ten film doprowadza. Patryk, nie odzywaj się do mnie w ogóle, to nie po prostu się tak... Co będziesz robił?
No wyzywał narodowości i zobaczymy, jak będą ludzie reagować stamtąd, z tej niebezpiecznej dzielnicy. Oni tam mają spluwy, takie rzeczy.
Podupcyło cię, Patryk, co do mnie mówisz?
No, to będzie dużo ludzi oglądać.
Ty jesteś pojebany? Co ty, Patryk, ty sobie jaja robisz?
Nie.
Ej, Patryk, weź, bo ja i tak jestem nerwowa, nie denerwuj mnie.
<laughs> No żartuję sobie, żartuję sobie. <laughs>
Jesteś pojebany, to... No chuj wie, co ci strzeli do głowy. Ci kurwa jest młody i głupi po prostu. Proszę cię bardzo, jutro tata jest o piątej u ciebie. Jak wstanie, dzwoni do ciebie o wpół do piątej, czy wstałeś.
Fajne. Gdzie? Prosto! Gdzie ty kurwa je...
Dobra, już chuj, wrócimy.
Co ty żeś odjebał?
Źle skręciłem, zaraz zawrócimy.
Ty chłopie nigdy kurwa chyba w Bonarce nie byłeś.
Nie, zawiesiłem się, bo patrzyłem na piosenkę i sobie skręciłem.
Spuścisz, spóźnisz się teraz.
Nie no, musimy tutaj wjechać.
No teraz ty się spóźni na pewno.
Nie wkurwiaj mnie nawet, zaraz podjedziemy.
Przecież prosto się jedzie i na górę. Nie możemy na dolny pojechać parking.
Czemu?
Bo kurwy kurwy...
Przecież dobrze, o chuj ci chodzi, dobrze skręciłem, Bonarka.
Nie, dawaj na górny parking.
Ale o chuj ci chodzi.
No bo tutaj na dolny jedziesz.
No i co, ale cię zaraz uduszę.
Tu skręć! Tu, tu chodź!
Zabiję cię, dobrze jesteśmy.
Nie, w piździe jesteśmy.
Parking Bonarka. Ale mnie nastraszyłeś.
No w piździe jesteśmy.
Jak w piździe wjeżdżam, to jestem na podziemnym.
Ale nie, na podziemny nie, jedź prosto.
A dlaczego nie?
No ale to jest kawałek, jedź, mówię, zaufaj mi.
A, bo ty nie jesteś ten.
No wyjebie streama, no.
A, no to kurwa mów tak.
No to ci mówię, żebyś jechał tam prosto, no.
No to... Ale nie mówisz dlaczego, no. A...
No, no kurwa, to jest oczywiste dlaczego.
Ja nie przyjmuję d- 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 takich tych.
Chujowy jest w ogóle dolny parking.
Bo nie ma zasięgu internetu?
No? O tak? Tak, no. O! Piąteczka! Przecież jak to się zawali, to jest śmierć na miejscu. Tu byliśmy? Tu. Śpi tu tam ktoś czy nie? Tam na prawo. Śpi człowiek na prawo. Śpi człowiek na prawo. Ręką... Szybko, szybko, szybko.
Widzieliście rękę? Czat, widzieliście rękę? Widzieliście rękę czy nie? Widzieliście? Rękę. Ruszał rękę.